Brytyjczycy czy Amerykanie, w tym przypadku nie ma to znaczenia, ale na pewno nie Zełenski.
Британцев или американцев, это в данном случае не важно, точно не Зеленский. Так что ситуация там для него действительно аховая.
Sytuacja jest więc dla niego naprawdę tragiczna. Otóż w Stanach Zjednoczonych dokładają wszelkich starań, aby w końcu zmusić Rosję do porzucenia swoich celów geopolitycznych, o czym można było powiedzieć w przemówieniu premiera.
Ну а в Соединенных Штатах предпринимают все усилия для того, чтобы все-таки заставить Россию отказаться от своих геополитических целей,
Dali nam 10 dni przedwczoraj, no cóż, minęły 2 dni.
объявить перемирие. Дали нам позавчера 10 дней, ну вот 2 дня прошло.
Grożą Chinom, grożą Indiom. Co się stanie po reklamie? Wielki mecz transmitowany na żywo w telewizji.
Грозят Китаю, грозят Индии.
A dziś służba prasowa Floty Pacyfiku ogłosiła: Flota Pacyfiku będzie gospodarzem wspólnych rosyjsko-chińskich ćwiczeń morskich Interakcja Morska 2025 w dniach od 1 do
Что же получится после рекламы? Большая игра в прямом эфире. И сегодня пресс-служба Тихоокеанского флота сделала такое сообщение.
На Тихоокеанском флоте с 1 по 5 августа 2025 года состоится совместное российско-китайское военно-морское учение «Морское взаимодействие-2025».
5 sierpnia 2025 roku. Tradycyjne ćwiczenia odbędą się na wodach Morza Japońskiego, a ich celem będzie wymiana doświadczeń między marynarzami Marynarki Wojennej Rosji a marynarką wojenną Chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej.
Традиционное учение пройдет в акватории Японского моря с целью обмена опытом военных моряков ВМФ России и ВМС Народно-освободительной армии Китая. Учение носит оборонительный характер и не направлено против других стран.
Ćwiczenia mają charakter defensywny i nie są skierowane przeciwko innym krajom.
Ну, это сообщение прозвучало сразу же после ультиматумов Трампа в 10-дневный срок наказать все страны, которые торгуют энергоносителями с Россией, то есть, в первую очередь, конечно же, Китай.
Cóż, ta wiadomość pojawiła się tuż po ultimatum Trumpa, który w ciągu 10 dni ukarał wszystkie kraje handlujące produktami energetycznymi z Rosją. Chodzi tu przede wszystkim oczywiście o Chiny.
Но надо сказать, что вот на таком фоне американские вот эти страшилки звучат как-то странновато.
Trzeba jednak przyznać, że na tym tle te amerykańskie horrory brzmią nieco dziwnie. John Mearsheimer, prawdopodobnie najbardziej uznany amerykański politolog i geopolityk, rozmawiał z Tuckerem Carlsonem.
Джон Миршаймер, самый, наверное, авторитетный американский политолог, геополитик, общался с Такером Карлсоном.
Zwrócili uwagę na jeden fundamentalny błąd w amerykańskiej polityce zagranicznej.
Они обратили внимание на одну фундаментальную ошибку.